Witajcie moi drodzy. Dzisiaj jest dwudziestego siódmego października. Opieńki ruszyły. Coraz więcej rośnie opieniek. No ale nie chce mi się ich zbierać. Ja przyjechałem na prawdziwki. Chcę chociaż znaleźć jednego borowika szlachetnego, a więc te opieńki po prostu zostawię komuś innemu. Dużo liści. No i to jest chyba mój jedyny borowik w dniu dzisiejszym. Być może pierwszy i ostatni borowik. Tak on wygląda sobie. Nawet nie brałem rękawiczek, dlatego że moim założeniem było to, że ja tych borowików dzisiaj nie znajdę. No ale jednego udało mi się znaleźć. Piękny borowiczek. Jeden, jedyny borowik na ten moment. Trzeba długo go oglądać, bo teraz trzeba się dużo nachodzić, żeby cokolwiek znaleźć. No i dostęp do lasu jest utrudniony, dlatego że w końcowej części tego sezonu grzybowego leśniczy po prostu kontrolował drogi. Niektórym osobom wlepił mandat za wjazd do lasu samochodem dwa tysiące złotych. Więc dwa razy widziałem leśniczego, z nim rozmawiałem. Mówił, że zamontują jeszcze kamery i będzie coraz większy i bardziej utrudniony dostęp do lasu. Więc byłem w Kobylance, ja osobiście nikogo nie spotkałem, kto dostał mandat dwa tysiące, ale jak byłem u jednego mojego klienta, to mi opowiadał, że niektórzy dostali mandaty po dwa tysiące złotych za to, że wjechali bez uprawnień samochodem do lasu.